Chciałbym, żebyśmy teraz wykonali taką balladę o jednym z nas. Pomożecie?
To jest.
Możecie.
Pomożemy.
Pomożecie?
Pomożemy!
No, widzę, nie zapomnieli, Edzia. Edzio teraz chodzi i oklaski zbiera na ulicach. <laughs> Tak. Jeździ wprawdzie Fiacikiem, jak Zosia powiedziała, że chciał Fiata, ma Fiata. Mógł rozpocząć Mercedesa, nie, on Fiacika małego. Teraz nie może się wprawdzie wcisnąć w niego, ale jeździ. Pewien magazynier, lekarz, chemik, inżynier miał wraz pomysł genialny, wręcz boski, że za Odrę i Nysę w świat wyjedzie z Orbisem. Niech zobaczy ten bubek Piotrowski. Orbis zmieni życiorys, popchnie w nowe love story, na Majorkę go rzuci lub fiordy. Kto wyjedzie z Orbisem, w dokumenty swe wpisze imię ojca BBP Orbis. Bierze więc do Orbisu, na wycieczkę się wpisu je. Cel prawy, nieważne pieniądze. Chce się w paryskim bistro wielkim światem zachłysnąć, choć Piotrowski wybiera tylko Turcja lub związek, wiadomo. Tydzień spędzić w Japonii, słońce dżambem dogonić, nie na darmo przez lata się męczył. Zgadza się, akceptuje, pyta, ile kosztuje. MS Susłow 140 tysięcy. Co ja komu zrobiłem, czy ja kogo zabiłem, czy ja kogo okradłem, zgwałciłem? Za co życie tak chłoszcze, za co kary tak ostre, których wrogom najgorszym nie życzę. Dość, że tonę już w trosce, jeszcze tę losu krostę muszę przyjąć na swoje oblicze. Ale wpłacić nie sztuka, tu w czym innym nauka. Biznes wyciągnie ze stresu, nawet jeśli ma money. Przez wszystkich jest potępiany, kto nie rzuci się w wiry biznesu. W Rosji idą peruki, z Grecji błamy, dwie sztuki, za aparat i zestaw orwoski. Pornopisma poszłyby z Syrii prezerwatywy. Jadzia, co brał do Turcji Piotrowski?
Personalny mu radził, chociaż ciut, ciut przesadził, że za wódkę dolary dostanie ze 4 lub że wódkę na koniak zmienia się w Barcelonie, a za koniak na Malcie handluje w Wranglery. Sprawdza jeszcze na dworcu wizytówki odbiorców, ha, przez miesiąc nie będzie stał w kolejce po mięso z elegancją i szykiem, w tetatecie z celnikiem dowcipkuje, żartuje, chociaż nóżki się trzęsą, bo w walizce suszarki, karton gumy, wiertarki, 95 kremów Nivea, aparaty na paskach, kryształ 4 żelazka, tak turysta się w podróż wybiera. No a potem handelek się wyprzeda do szelek, sprzeda szczotkę do zębów i buty. Skacowany moralnie wyjdzie na tym wręcz marnie, klnąc i łkając wieczorem zanuci. Co ja komu zrobiłem, czy ja kogo zabiłem, czy ja kogo okradłem, zgwałciłem? Za co życie tak chłoszcze, za co kary tak ostre, których wrogom najgorszym nie życzę. Miałem się rozkoszować, obce światy studiować, a ja liczę, wciąż liczę, wciąż liczę, wciąż liczę, wciąż liczę, wciąż liczę, wciąż liczę. Postanawia więc teraz w obcych kultach poszperać, chce wysłuchać historii tu lekcji, poznać obcą kulturę i problemy niektóre antycznego Egiptu lub Grecji. Dąży więc za pilotem, oblewając się potem szlifuje Akropol Pompeja, skacze w gruzach jak sarna, Korynt, Delfy i Karnak, z przemęczenia aż nie śpi i nie je. Pilot nie ma sumienia, truje coś o kamieniach, kapitelu w tym baronie coś knoci, gada coś o świątyniach, a to grozy, nic nie ma, to idioci ci wszyscy piloci. Tutaj gruzy, ruiny, ten Akropol to kpiny, żar z nieba się leje i puchną mu nogi, oczy z orbit wyłażą, a tu słuchać mu każą, że król Aten dał syna kreteńskiemu bykowi.
Przygląda się freskom, tam znów styl plateresko. <laughs> Kaszkę mannę zgotował mu w głowie. Nasz inżynier rodziwo wydał dolca na piwo i przy piwie spocony tak powie. Co ja komu zrobiłem, czy ja kogo zabiłem, czy ja kogo okradłem, zgwałciłem. Za co życie tak chłoszcze, za co kary tak ostre, których wrogom najgorszym nie życzę. Lecz gdy spojrzy dokoła, Polskę znowu przywoła, z nią związanych ma tyle pomysłów. Dogonimy albo nie, przegonimy Japonię, niech no tylko wyjdziemy z kryzysu. Więc do łopat i biurek mamy infrastrukturę. Nie zabraknie talentu i formy. Był już raz cud nad Wisłą, już nie jedno nam wyszło, teraz też nam wyjdą reformy. Tak, tak jest, towarzysze, kiedy słowa te piszę, idzie nowe, mimo klęsk, nawałnic i burz. To nieważne, że bieda, ważne, że naród śpiewa ideę w kolorze róż. Bo idea jest słuszna i się ciśnie na usta hymn radości, nie prozą, lecz wierszem. Lecz panowie i panie, wciąż mnie dręczy pytanie, dlaczego alkohol sprzedają od pierwszej? No dlaczego alkohol sprzedają od pierwszej? No co ja komu zrobiłem? Czy ja kogo zabiłem? Czy ja kogo kradłem, zgwałciłem? No i mógłbym tak dalej. Państwo wciąż by się śmiali, ale dosyć, zakończyć już pora, żeby ktoś nie pomyślał, że chcę wykpić i wyśmiać. W tej balladzie, proszę państwa, jest morał. Gdy o wszystko się droczysz, kiedy wiatr wieje w oczy, kiedy walą się smutki i troski, drze się zimowe palto, twa wątroba ma marskość, milion w totka podłapał ten skurczybyk Piotrowski. Kraczesz wściekły, że u nas słuszność głosi trybuna. Co masz zrobić, gdy inne masz zdanie? Buduj swej racji cokół, niech rozlega się wokół takie oto narodowe śpiewanie. Co ja komu zrobiłem, czy ja kogo zabiłem, czy ja kogo kradłem, zgwałciłem.